No dzień dobry. Ania Pacholak, dietetyk inaczej, gadanko na śniadanko, szesnastego października. Lecimy w zdrowiu do setki. Światowy Dzień Godności. Pominę ten temat. Światowy Dzień Pamięci Jana Pawła drugiego. Wiadomo, szesnastego października. Jeśli ktoś mi powie, powiedz pierwszy cytat, który pamiętasz z Jana Pawła drugiego, jeszcze będzie dobrze. Tylko załóż wygodne buty, bo całe życie przed tobą. No właśnie. Światowy Dzień Chleba. Nie będę tego święta obchodzić. Zaraz ktoś mi powie, no tak, chleba naszego powszedniego. Chciałabym, żeby dzisiejszy chleb wyglądał jak chleb sprzed pięćdziesięciu lat. Wtedy będę obchodziła Światowy Dzień Chleba. E, co dalej mamy? Świat... Dzień przywracania czynności serca. To jest niesamowite, w jak wielu miejscach już są sprzęty do reanimacji. I Światowy Dzień Anestezjologa. <laughs> Fajną pracę mają, trudną, ale ciekawych rzeczy y, doświadczają z pewnością. Dzień szefa. Myślę, że mam dzisiaj święto, bo jestem sobie szefem, czasem trudnym. Jeśli jesteś szefem, masz dzisiaj święto. Ale dzisiaj o ciemności, bo mam fajne doświadczenia z ostatnich dni. Dobry sen w nocy. Byłam u rodziców. Tam noc jest ciemna. Jeśli chcesz zobaczyć, czy ciemna jest noc, to zgaś wszystkie światła, prze-, przełóż przed siebie rękę i zobacz, czy ją widzisz. Jeśli nie widzisz, to znaczy, że to jest prawdziwa noc. Takiej nocy oś-, ostatnio doświadczyłam. Jestem tak zregenerowana jak po, po tygodniowym urlopie, ale co nam daje dobra jakość snu? Przede wszystkim po pierwsze, regulacja glukozy we krwi. Jest to szczególnie ważne dla osób, które mają cukrzycę typu dwa, insulinooporność, brak dobrej jakości snu. I to nie jest tak, że ja się budzę w nocy. Ty możesz sobie spać dziesięć godzin, ale twój organizm nie będzie dobrze zregenerowany. To po pierwsze. Po drugie, kontrola apetytu. Jeśli masz rozregulowany cykl okołodobowy, śpisz krótko lub śpisz niespokojnie lub śpisz byle jak, bo z telefonem przy uchu, no to kontrola, zaburza się kontrola hormonów odpowiedzialnych za uczucie przede wszystkim głodu, czyli grelina.
Ona niesamowicie zaczyna się podnosić i w ciągu dnia mamy niesamowitą ochotę na podjadanie, a leptyna odpowi- odpowiedzialna za uczucie sytości idzie sobie spać. Więc dlatego sen w nocy jest niezwykle istotny. To po drugie. Po trzecie, redukcja stresu. Przecież każdy wie, że jeśli twoja jakość snu była taka sobie średnia albo kiepska, jesteśmy poddenerwowani, jesteśmy zestresowani, a to jest niezwykle istotne w chorobach metabolicznych. To dlatego potem mamy ochotę w ciągu dnia na podjadanie, nawet nie jakiekolwiek, ale podjadanie szczególnie słodyczy, szczególnie tych takich mm, produktów, których bardzo byśmy nie chcieli w momencie, kiedy chcemy wyjść z chorób metabolicznych. Często myślimy o diecie, wchodzimy na keto, stosujemy suplementy, a ten czynnik jak dobra jakość snu, a jakoś to będzie. Nie, nie będzie. Dla osób, które po czwarte, dla osób, które mają insulinoporność, dobra jakość snu wpływa na poprawę wrażliwości insulinowej, więc tutaj znów będzie szło za tym dobra jakość właśnie snu, ale dobre zdrowie. Twoja trzustka w nocy ma odpocząć, nie pracować. Więc jeśli ty poprzedniego dnia byłeś po nieprzespanej nocy i przychodzi godzina dwudziesta, dwudziesta pierwsza, nie wiadomo z jakich powodów zaczynasz coś zajadać, to twoja, idziesz sobie spać, bo cię węglowodany uśpiły, a twoja trzustka zaczyna zasuwać. Ona się uspokaja między trzecią a czwartą nad ranem, a ty wstajesz o szóstej i masz dwie godziny, twój organizm ma dwie godziny, żeby się zregenerować. Za mało. To po cztery. No nie po cztery, tylko po czwarte. Po piąte, regeneracja organizmu. Organizm bardzo dobrze się regeneruje, kiedy śpisz w bardzo dobrych warunkach. I bardzo dobre warunki to jest właśnie między innymi ciemność w nocy. Więc jeśli masz choćby najmniejsze diody w sypialni, w której śpisz, a już nie daj Boże router od internetu, to twoja jakość snu, nawet jeśli myślisz, że jest właściwa, ona nie będzie właściwa. Regeneracja organizmu nie będzie właściwa. Po szóste, zapisałam sobie, no wspomaganie utraty wagi. Oczywiste to jest, że skoro jest regulacja apetytu przy dobrze przespanej nocy, grelina działa jak należy, leptyna działa jak należy, no to z automatu i dodatkowo e, reguluje stres, no to jeśli mamy dobrze wyregulowany apetyt i dobrze wyregulowany stres, to siłą rzeczy nasze zdrowie metaboliczne będzie wracało na właściwe tory. Więc też jest to niesamowite wsparcie w procesie odchudzania. I po siódme, poprawa funkcji poznawczych. Jeśli jesteś studentem, jeśli jesteś osobą, jeśli jesteś naukowcem, jeśli pracujesz głową umysłowo, no na pewno dobra jakość snu będzie powodowała, że funkcje poznawcze, tak zwany fokus w pracy będzie się jeszcze poprawiał. Ludzie robią takie kwiatki, to jest takie zabawne. Aszwaganda, grzyby, cudawianki kombinują i zasypiają z telefonem przy buzi. No na jakiego grzyba ja się pytam? Gdzie tu sens, gdzie logika? Ale teraz mi powiesz, no tak, ale ja mieszkam w mieście i ja nie mam ciemnej nocy. Ja też nie mam ciemnej nocy na co dzień. Ale mam to. Można? Można. Poszukaj sposobu, a nie wymówki. No i pamiętaj, dobrze, że jesteś.
Jest pięknie. Super pogoda. A tych białych jest całe mnóstwo. Całe mnóstwo.